Mamy taką interpelację pani poseł Krystyny Skowrońskiej i pana posła Romana Giertycha, kiedy wychwala do pana ministra Obrony Narodowej, kiedy wychwalają francuskie karakale.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób.
Dzień dobry, witam panów bardzo serdecznie na konferencji, na briefingu prasowym w związku z skandaliczną sytuacją Agencji Uzbrojenia o unieważnieniu postępowania na zakup trzydziestu dwóch śmigłowców wielozadaniowych S siedemdziesiąt S I Black Hawk. Jesteśmy mocno zdeterminowani, żeby działać tutaj wszystkie całe środowiska z powiatu mieleckiego, ale z województwa podkarpackiego, ale też z Polski, żeby zaprotestować, żeby ta bardzo zła decyzja, która została podjęta przez rząd polski, a ustami Agencji Uzbrojenia, o likwidacji postępowania na te trzydzieści dwa wielozadaniowe śmigłowce wsparcia S siedemdziesiąt i Black Hawk. Szanowni Państwo, wiemy, że już dla rządu polskiego przed drugą wojną światową lotnictwo i przemysł lotniczy był bardzo ważny. Po drugiej wojnie światowej też był bardzo ważny. Wiemy, jak Mielec się z dziesięciotysięcznego miasta rozwinął do sześćdziesięciotysięcznego, ponad sześćdziesięciotysięcznego miasta i ponad stotrzydziestotysięcznego powiatu mieleckiego. Wiemy, jakie ma oddziaływanie. I dzisiaj, kiedy e, słyszymy, <clears throat> że e, od ministra Bejdy, który odpowiadał nam na, podczas pytań w sprawach bieżących, po prostu skłamał kilkakrotnie. Powiedział, że wielozadaniowe śmigłowce wsparcia S siedemdziesiąt i Black Hawk to nie są Black Hawki. Pytam prezesa zarządu Janusza Zakręckiego, prezes mówi, są to Black Hawki. Bo pan minister Bejda mówił, że Black Hawki są tylko produkowane w Stanach Zjednoczonych. Druga sprawa, mówi, że nie są to y, y, śmigłowce wojskowe. O, oczywiście są to śmigłowce wojskowe, sprzedawane są do Filipin, do Chile, do Tajlandii. Również Ministerstwo Obrony Narodowej kupiło do sił specjalnych osiem Black Hawków, więc mają Wszystkie certyfikaty. Więc tutaj też minister Bejda podczas odpowiedzi na nasze pytanie, pytanie posłów Prawa i Sprawiedliwości, nie mówił prawdy. Oczywiście mówił też pan minister, że nie było żadnych negocjacji ani spotkań, jeżeli chodzi o, że, że były spotkania, dwadzieścia spotkań było bo i negocjacje były przy, przy, przy zakupie, przy tym postępowaniu. Okazuje się, że przy tym postępowaniu nie było ani jednego spotkania, ani jednej negocjacji. Mówi też o cenie, że cena jest zbyt wysoka. No, oczywiście zawsze cena jest do negocjacji. Jeżeli nie ma negocjacji, to jak możemy mówić o cenie? Jak my możemy mówić o cenie? Pan oczywiście na, podczas posiedzenia Sejmu padło też e, e, takie sformułowanie, że e, przez rząd Prawa i Sprawiedliwości zostało unieważnione e, zamówienie na francuskie Caracale z firmy Airbus i już dzisiaj mielibyśmy kilkadziesiąt e, tych Caracali e, i że rząd musiał osiemdziesiąt milionów złotych zapłacić odszkodowanie. Oczywiście nie doszło do podpisania umowy, ponieważ nie, nie doszło wcześniej do podpisania umowy offsetowej. Oczywiście Francuzi nie porozumieli się z nami wtedy i oczywiście nie doszło do, do podpisania tej umowy. I co ma powiedzieć zakład P Z L, który jest zakładem strategicznym, który jest militaryzację, objęty militaryzacją, czyli podczas kryzysu czy podczas wojny podlega siłom zbrojnym, co ma powiedzieć, jakie ma działania realizować, kiedy nie będzie miał tych zleceń na następne e, śmigłowce. Jakie stawia rząd polski, w jakim świetle stawia rząd polski polskie zakłady lotnicze e, przed całym światem, przed innymi krajami, więc z innych krajów kupują, chcą kupować, a polski rząd mówi, że nie leży w interesie publicznym polskiego rządu. Zakup Black Hawków, wielozadaniowych śmigłowców nie leży w interesie publicznym. Oczywiście jeszcze chciałem parę słów na temat tego pytania bieżącego, które zadawaliśmy. No oczywiście podczas tego, kiedy pan minister odpowiadał nam, posłom Prawa i Sprawiedliwości, na to pytanie o, i mówił, że, że o tych śmigłowcach Caracale, że nie, że, że nie zostały, to były brawa z koalicji trzynastego grudnia, były wtedy brawa. No to no, w związku z tym zapyta-, padło pytanie posła Andzela, czy zamierzacie państwo wrócić do zakupu Francuskich Karakali firmy Airbus, bo to jest pewnie na dziś dzisiejsze najważniejsze pytanie. I patrząc dalej, czy już to wcześniej nie było, kiedy mamy taką interpelację pani poseł Krystyny Skowrońskiej i pana posła Romana Giertycha, kiedy wychwala do pana ministra Obrony Narodowej, kiedy wychwalają francuskie Karakale. Tutaj warto się z tą interpelacją, żebyście się państwo dziennikarze zapoznali, bo tutaj wychwalają już wtedy, to interpelacja jest z czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy pani poseł wychwala, że zaproponowała ona nowoczesny sprzęt śmigłowiec typu H dwieście dwadzieścia pięć N, Karakal, który był śmigłowcem wielozadaniowym, transportowym, dalekim i cały czas to wychwalanie jest już czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy to nie jest już przygotowanie gruntu i pod zakup francuskich samolotów, śmigłowców Karakali? W związku z czym ile kosztuje bezpieczeństwo? Ile kosztuje bezpieczeństwo i czy jak ważne jest bezpieczeństwo dla obecnego rządu? Bo jeżeli my mamy dwa za, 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 zakłady w Polsce, które podlegają militaryzacji i w czasie kryzysu czy wojny podlegają pod siły zbrojne, to my musimy w te zakłady inwestować. I oni muszą mieć tutaj zamówienia, bo przecież Amerykanie, jeżeli oni zainwestowali, to po to, żeby ten zakład produkował dla polskich sił zbrojnych, a to nadwyżkę sprzedawał na eksport. W związku z powyższym żądamy że od Ministerstwa Obrony Narodowej, od premiera rządu polskiego, żądamy, żeby wznowił postępowanie i wrócił do negocjacji z polskimi zakładami lotniczymi w Mielcu. Dziękuję. Proszę bardzo, teraz pan prezydent. Pan, pan
Pan, pan przewodniczący.
Szanowni Państwo, ja odniosę się też do, do tych słów ministra Bejdy i też do różnych fake newsów na temat śmigłowców Black Hawk produkowanych w Mielcu.
przewodniczący.
Przede wszystkim S siedemdziesiąt I to jest śmigłowiec wojskowy, który posiada certyfikaty wojskowe. Także nie ma wersji cywilnego śmigłowca w Mielcu. Cywilna wersja jest produkowana tylko w Stanach Zjednoczonych i tak naprawdę to jest Black Hawk i różnica między Black Hawkiem U H sześćdziesiąt M a między S siedemdziesiąt I to jest dziewięćdziesiąt pięć procent to są te same części. E, oczywiście różnią się wyposażeniem czy uzbrojeniem. Proponowany śmigłowiec, który jest proponowany przez rząd, Stanów Zjednoczonych. On jest później uzbrajany i konfigurowany przez wojsko amerykańskie. W dwa tysiące piętnastym roku, kiedy tutaj w Mielcu właścicielem korporacji, raczej P Z L-a była korporacja U T C, była taka sytuacja, że U T C nie produkowała uzbrojenia. W tej chwili naszym właścicielem jest Lockheed Martin, który jest producentem uzbrojenia i w tej chwili P Z L dysponuje e, różną gamą wyposażenia i uzbrojenia i, i taki śmigłowiec może być uzbrojony. Oczywiście wszystko zależy od konfiguracji wymagań wojskowych. Minister Berdzia też twierdził, że tak jak tutaj wcześniej pan poseł powiedział, że, że odbyły się jakieś spotkania. Spotkania oczywiście odbyły się, ale to było, dotyczyły pierwszej oferty. Oferta druga została złożona pod koniec marca i tak jak tutaj dowiedziałem się od zarządu, na tą ofertę nasza korporacja wydała dwadzieścia milionów złotych. Te dwadzieścia milionów złotych mogło być wykorzystywane na, na inwestycje. Po złożeniu tej oferty nikt z zarządem się nie spotkał. Spotkania dwadzieścia, tak jak powiedziałem, dwadzieścia milionów złotych i jeżeli korporacja wydaje takie pieniądze, to, to oczywiście to jest utajnione, jaka jest konfiguracja. To jest drugie też przekłamanie pana ministra, że cena oczywiście była utajniona przez, przez nasz zakład, ale konfiguracja i wyposażenie tego śmigłowca były utajnione przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Także my jako związki zawodowe nie wiemy, co się znajduje w ofercie, czy jest tam uzbrojenie, ale e, skoro na ofertę, na przygotowanie tej oferty poszło dwadzieścia milionów złotych, to ja się spodziewam, że, że tam było wyposażenie i uzbrojenie, e, które, które wyma-, wymagania określiło wojskie do, wojsko do tego, do tego naszego śmigłowca. My jako związki zawodowe też wystosunkowaliśmy apele na każdym szczeblu tutaj Solidarności. Taki apel wystosunkowaliśmy jako Komisja Międzyzakładowa N S Z Z Solidarność. Również taki apel podjął, podjął Zarząd Regionu Rzeszowskiego i Sekcja Krajowa Przemysłu Lotniczego, której jesteśmy członkiem. No i chcemy tu przede wszystkim dodać, że w tej chwili Ministerstwo Obrony twierdzi, że zostały zmienione priorytety. Na szczycie priorytetów w tej chwili są śmigłowce szkoleniowe.
H sto czterdzieści, śmigłowce szkoleniowe i jakby jest dwóch producentów tych śmigłowców szkoleniowych. Oczywiście faworytem jest, tak jak tutaj wcześniej pan poseł powiedział, teraz Airbus Helicopters. Już w tej chwili chyba pierwszego lipca została podpisana już tak, podpisany został list intencyjny między zakładami W Z L jeden w Łodzi a firmą Airbus Helicopters, co świadczy, że Airbus przygotowuje się do sprzedaży tych śmigłowców H sto czterdzieści pięć M. To są śmigłowce szkoleniowe właśnie Wojsku Polskiego. I mamy powtórkę, tak jak dziesięć lat temu, znowu, znowu zostały, nie wiem czy zostaną, to ja tak, tak mi się wydaje, że zostaną wybrane śmigłowce francuskie. W takim przypadku no, my na terenie Polski mamy dwie fabryki śmigłowców w Świdniku i w Mielcu, a rząd polski chce wybrać śmigłowce francuskie. I protestujemy przeciwko temu, apelu-, apelujemy do Ministerstwa Obrony o zmianę decyzji. Tu są nasze miejsca pracy i chcemy, żeby tutaj płacimy podatki, chcemy, żeby zamówienia były realizowane w Polsce. Dziękuję.
Teraz pan prezydent Krzysztof Szostek.
Dzień dobry Państwu. E, witam serdecznie na dzisiejszej konferencji. E, jako samorząd miasta Mielca, jako pierwszy zastępca prezydenta miasta Mielca nie mogliśmy się nie pochylić i nie mogliśmy nie wziąć udziału w tej konferencji. Z uwagi na to, że to jest te, ta decyzja o anulowaniu postępowania na wielozadaniowe śmigłowce Black Hawk uderza bezpośrednio w miasto Mielec, samorząd miasta Mielca. Ja tylko tutaj dodam, że funkcjonowanie polskich zakładów lotniczych na naszym terenie jest to jeden z największych pracodawców w regionie. Daje to wymierne korzyści, jeżeli chodzi o wpływy do budżetu miasta. Ta firma intensywnie i, i bardzo szeroko wspiera działania samorządu miasta Mielca, angażując się w liczne sponsorowanie i w współorganizację licznych wydarzeń, które jakby to miasto pobudzają do życia. Tak? Ostatnim takim przykładem mieliśmy bardzo dużą i bardzo fajnie zorganizowaną Air Show Mielec dwa tysiące dwadzieścia pięć. Była oczywiście możliwość zapoznania się wizualnym, e, statycznym i dynamicznym zapoznaniem się właśnie z, z tym śmigłowcem Black Hawk S siedemdziesiąt i. E, oczywiście są jeszcze inne, inne e, produkty, takie jak, jak, jak samolot Bryza, ale również e, Poprzez funkcjonowanie tej fabryki w mieście rozwija się historia i, i, i jakby powrót do historii. Na terenie Polskich Zakładów Lotniczych jest wykonana stała wystawa makiety P Z L Łoś. Pan przypominamy sobie, jest to legendarny bombowiec opracowany w dwudziestoleciu międzywojennym. I drodzy Państwo, bardzo, bardzo, ale to bardzo miastu Mielec zależy na tym, żeby te zamówienia w Polskich Zakładach Lotniczych były jak największe, z pożytkiem dla pracowników, z pożytkiem dla samego miasta i nie zgadzamy się z tą decyzją. Możemy tutaj, no ja tutaj zapoznając się z interpelacją poselską numer pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery, którym się podpisała między innymi pani Krystyna Skowrońska. No, drodzy Państwo, no jeżeli rozumiem lobbowanie na rzecz biznesu francuskiego, ale jeżeli pani, pani Krystyna byłaby posłem z Tuluzy, tak? Tam są główne zakłady Airbusa, ale nie z Mielca. Dla mnie jest to, dla mnie jest to jakaś niezrozumiała sytuacja. Przypominam sobie też ostatniej kampanii prezydenckiej, bo dużo się działo, był w Mielcu, brał udział właśnie na terenie strefy, specjalnej strefy ekonomicznej jeden z kandydatów ze środowiska pani poseł Krystyny Skowrońskiej. Wręcz on zapewniał o tym, że po wyborach jak zostanie prezydentem, w Mielcu będzie powstanie drugi centralny okręg przemysłowy. A tutaj, drodzy Państwo, fakty są takie, że nie wiadomo, czy jedyny zakład, który został pod dawnym Centralnym Okręgu Przemysłowym, jeżeli chodzi o lotnictwo w Mielcu, czy nie będzie musiał ogłosić upadłości. Więc tutaj jakby słowa jedno, fakty drugie. Na ostatniej sesji Rady Miasta, samorząd miasta, Rada Miasta jednogłośnie, bardzo się z tego powodu cieszyliśmy, przyjęła apel, o właśnie, o, który wystosowała między innymi do premiera, do prezydenta, do parlamentu o tym, że nie zgadzamy się z tą decyzją, że chcemy, chcemy powrotu i żądamy powrotu do negocjacji i nie pozwolimy na to, żeby miasto Mielec znowu zostało ukarane, bo ja tylko przypominam, że jest taki ciąg zdarzeń od piętnastego października, szczegółowo mówiąc od trzynastego grudnia, że miasto Mielec krok po kroku no, notuje same sukcesy pod rządami obecnej koalicji, koalicji rządzącej. Ja tylko przypomnę, że miasto Mielec straciło już z, jakby zapewnione, zapewnione finansowanie na, na budowę dworca P K P, tego też nie mamy. Nie mamy już e, e, drużyny piłkarskiej w Ekstraklasie po wycofaniu się e, Po wycofaniu się sponsorów z, ze spółek, jak, z, z, przez spółki Skarbu Państwa. I to jest kolejna jakby, kolejna jakby, kolejna jakby decyzja, kolejne jakby post factum, które po prostu pokazuje, jaka jest przygotowywana, przygotowywana przyszłość dla naszego miasta, a już świeża sprawa, już jest kolejna, tak może nie związana bezpośrednio z, z, z tutaj z, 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 z tematem dzisiejszej konferencji, ale obkrojenie województwu podkarpackiemu dodatkowej puli ze środków Samorządowego Funduszu Dróg, czyli potencjalnie miasto Mielec też będzie miało gorsze jakby możliwości uzyskiwania, uzyskiwania, pozyskiwania środków zewnętrznych na modernizację i budowę nowych dróg, co przypominam przez ostatnie pięć lat przy zasłudze tutaj pana posła Fryderyka Kapinosa miasto Mielec miało bardzo wiele takich projektów z dofinansowaniem. Także nie godzimy się na taką politykę rządu. Miasto Mielec jest liczącym się miastem, jest pod względem, jeżeli chodzi o Podkarpacie, drugie co do wielkości pod względem zaludnienia. Notujemy praktycznie pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o eksport, jakby wytworzenie, wytworzenie dóbr na naszym terenie, a Polskie Zakłady Lotnicze, przypomnę, że jest to największy eksporter w Polsce produkcji specjalnej, więc nie wiem, czy jesteśmy po prostu za dobrzy i trzeba nas ukarać, czy, czy ktoś, ktoś w Warszawie po prostu się zreflektuje i no, potraktuje sprawę w pełni poważnie. Dziękuję bardzo.
A teraz pan radny Prawa i Sprawiedliwości, szef klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości Powiatu Mieleckiego Waldemar Barnaś.
Dzień dobry Państwu. Ja tylko dodam jeszcze tutaj, że przeciwko temu, co wydarzyło się w związku z tym przetargiem i z tą sytuacją, jaka obecnie panuje, jaka w związku z atmosferą też, jaka panuje w związku z tym, chciałem dodać, że przeciwko, czy na tę sytuację zareagowały także samorządy inne. Zareagował samorząd powiatu mieleckiego. Rada na ostatniej sesji przyjęła apel jednomyślny w tej sprawie przeciwko unieważnieniu postępowania przetargowego na zakup śmigłowca wielozadaniowego S I siedemdziesiąt Black Hawk produkowanego w P Z L Mielec. Podobny apel przyjęło, przyjął Sejmik Województwa Podkarpackiego, też to była reakcja samorządowców, a więc widzicie Państwo, że samorządy różnych szczebli reagują, reagowały i będą pewno reagować w dalszej kolejności na tę sytuację.
No dla nas, jako dla nas radnych, no ważny jest tutaj ten aspekt jeszcze tych miejsc pracy i, i, i wpisania się zakładów lotniczych przede wszystkim w rozwój naszego regionu mieleckiego, więc kasowanie takiego przetargu czy pozbawienie możliwości tutaj zakupu tych śmigłowców, jak wspomniał pan poseł, bardzo się odbije, jak wspomniał też pan, pan, pan przewodniczący Solidarności Duszkiewicz, odbije się tutaj na, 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 lokalnym, na, na lokalnej gospodarce, na lokalnym rynku pracy, bo przecież to jest wspomniane tysiąc siedemset pracowników aktualnie pracujących czy zatrudnionych w P Z L Mielec Sikorski, ale, czy, czy Lockheed Martin, ale, ale to są także praca, miejsca pracy no, w, w, w szeroko pojętym łańcuchu dostaw, to jest, to jest kilka tysięcy jeszcze dodatkowych miejsc pracy, więc, więc o właśnie tak, pięć tysięcy dokładnie, więc to jest, to jest liczba, o której nie można przechodzić obojętnie.
Pięć tysięcy.
Tak samo jak nie można przechodzić obojętnie wobec faktu, że przecież lotnictwo, kosmonautyka to jest inteligentna specjalizacja województwa podkarpackiego i także cała dolina lotnicza, która funkcjonuje na Podkarpaciu i Mielcu, to przecież to są nowoczesne technologie, to są miejsca pracy wysokiej jakości, to są miejsca pracy lepiej płatne, więc i rozwojowe, to są firmy rozwojowe, więc rząd polski, rezygnując z zakupu, zakupu produkcji, która jest wytwarzana tutaj, no nie przyczynia się w ten sposób do, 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 do postępu, do, do, do wzrostu innowacyjności naszego regionu. To trzeba całościowo popatrzeć na, na te sprawy rozwojowe w tym aspekcie, więc no, dla nas jest to sytuacja, tak jak wspominam, niezrozumiała. Będziemy, co tylko będziemy mogli robić, co będzie w naszej mocy, to będziemy robić. Oczywiście nie wchodzimy tutaj w te aspekty jako radni, oczywiście, ja tu mówię tutaj za, za Radę Powiatu, za, za, za samorząd. Nie wchodzimy tutaj w aspekty techniczne czy, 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 czy porównania, bo, bo my nie jesteśmy od tego, od tego są fachowcy, ale oni oczywiście też jednoznacznie wypowiedzieli się, że, że śmigłowiec jest jak najbardziej dobry, nowoczesny i przydatny dla polskiej armii. A mamy zapewnienia przecież od rządu polskiego, że te pieniądze, które w ostatnim czasie są obiecywane i, i, i będą przeznaczone na, na doposażenie polskiej armii i, i, i w szeroko, w szeroko pojęte bezpieczeństwo, że z tych pieniędzy będzie korzystał polski przemysł, że będą korzystały firmy znajdujące się, no między innymi też na Podkarpaciu, bo przecież przemysł lotniczy, przemysł zbrojeniowy to, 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 to przecież tutaj nie trzeba odkrywać wielkiej tajemnicy, że, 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 że dużo firm tutaj jest z tym związanych. Więc oczywiście region liczy na te pieniądze, liczy dalej i taka sytuacja jest no tym bardziej niezrozumiała. Jeszcze w aspekcie tego, że przecież Jak mówimy już o tej produkcji, to nie trzeba budować tutaj nowego zakładu, nie trzeba w ramach offsetu czy w ramach, w ramach dodatkowych działań uruchamiać jeszcze, jeszcze dodatkowych, dodatkowych, angażować jeszcze nie wiadomo jakich, jakich środków, bo te, te zakłady tutaj już funkcjonują, jak zostało wspomniane, jak tu pan prezydent wspomniał, przecież tutaj Centralny Okręg, Okręg Przemysłowy ma tradycję już ponad osiemdziesięciopięcioletnią, prawie dziewięćdziesiąt lat, więc, więc tutaj ten, te tradycje są, ten przemysł jest i, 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 no, no i korzystajmy z tego i wspierajmy to, żeby to nie było tak, że, że na tym zakończymy tutaj tą, tą historię naszego wspaniałego przemysłu lotniczego.
Ja jeszcze jak mogę słóweczko to powiedzieć, to przede wszystkim tu mamy wyjątkowych fachowców, wykwalifikowanych, bo przecież oni tego przemysłu lotniczego uczą się ponad osiemdziesiąt lat.
Dziękuję.
I dlaczego też firma, jak chce zainwestować, to patrzy przede wszystkim na kapitał ludzki. I kiedy Amerykanie tu inwestowali, wiedzieli, że tu są bardzo dobrzy fachowcy, doskonale wyszkoleni. I my wiemy, że dzisiaj jakiekolwiek decyzje w ramach zobowiązań politycznych, bo ja uważam, że to są decyzje w ramach zobowiązań politycznych wo- wobec Francji, nie mogą być kosztem bezpieczeństwa Polski, bezpieczeństwa Podkarpacia, Mielca i powiatu mieleckiego. Nie mogą być te decyzje, bo to są bardzo złe decyzje, z którymi się nie zgadzamy i przeciwko którym protestujemy.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.